Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w ten przepiękny środowy poranek, słoneczny, cieplutki, lipcowy, trzynastego lipca, dzisiaj pełnia księżyca w Koziorożcu. Zapraszam Was z całego serca na krótki spacerek, na krótki relaks w naturze. Dzisiaj będziemy mówić o uważności. Zapraszam Was serdecznie. Kochani, przebywając w naturze, możemy nauczyć się bardzo wielu rzeczy. Natura jest bardzo głęboko osadzona w teraźniejszości, w tu i teraz. I dlatego uczy nas świadomego przeżywania. Natura wyostrza nasze zmysły. Zmysł wzroku, zapachu, węchu, dotyku. Natura uczy nas uważności i bycia w chwili obecnej, bycia w stu procentach w danej chwili. Uczy nas zanurzenia się w chwili, zanurzenia się w teraźniejszości, przeżywania chwili obecnej. Świat jest pełen magii, której bardzo często w tym pędzie życia po prostu nie zauważamy. A natura uczy nas widzieć więcej, czuć więcej, być bardziej tu i teraz. Natura uczy nas cennej sztuki uważności, uwrażliwia nas i zaprasza do pełnego przeżywania każdej chwili. Natura zaprasza nas do tego, abyśmy skupiali się tak naprawdę na drobnych rzeczach, na kolorach, na smakach, zapachach, na fakturach i kształtach. Wystarczy choć parę chwil w ciągu dnia, aby zatrzymać się, skupić się, aby wsłuchać się i zanurzyć w chwili, aby dostrzec kolor nieba, aby usłyszeć ptasie rozmowy, aby poczuć zapach kwiatów, aby przyjrzeć się filiżance, z której pijemy kawę. To właśnie natura uczy nas dostrzegania detali i życia chwilą bez zamartwiania się o jutro, bez wspominania tego, co było. Uczy nas dostrzegania wartości w prostych, małych rzeczach. W spacerze, w zapachu, w motylku, w kwiatku. Uczy nas dostrzegania tych wartości właśnie w tych prostych, codziennych rzeczach. Bez pośpiechu, w pełni rozkoszując się daną chwilą. W pełni będąc tu i teraz, uważność to jeden z najpiękniejszych stanów, jaki możemy sobie sami podarować. Uważność sprawia, że zaczynamy dostrzegać bogactwo życia i cenić je jeszcze bardziej. Uważność nas uwrażliwia i wyczula na piękno, na piękno proste, piękno codziennego życia, piękno każdej rośliny, zwierząt, piękno natury, piękno drugiego człowieka.
Zobaczcie, że tak naprawdę moc tkwi w tych małych przyjemnościach. Kiedy idziemy na spacer, kiedy obserwujemy księżyc, słońce, słuchamy ptaków, patrzymy na piękną łąkę, słuchamy bzyczących, brzęczących owadów, przyglądamy się snującym się po niebie chmurom, kiedy możemy dotknąć i zasmakować owocu prosto z krzaczka, czy poczuć zapach ziół. Kochani, serdecznie zapraszam Was do tego, abyście chociaż piętnaście minut dziennie praktykowali uważność. Niech to będzie cokolwiek. Może być to spacer, czy też skupienie na oddechu, czy też w czasie picia kawy, czy też obserwując naturę. Proszę, praktykujcie uważność. Poczujcie daną chwilę wszystkimi zmysłami. Skupcie się na kolorach, zapachach, na tym, co czujecie, czego doświadczacie. Dostrzegajcie detale, dostrzegajcie małe rzeczy, bo to w nich jest moc, w nich jest cała magia życia. Bądźcie w chwili obecnej, bądźcie tu i teraz i dostrzegajcie tę magię życia, obecności. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam Was do praktykowania uważności. Podzielcie się w komentarzu, czy praktykujecie uważność, czy rozpoczniecie teraz po tym filmiku tę praktykę na regularnych, codziennych zasadach. Dajcie proszę znać w komentarzu, udostępnijcie e, to spotkanie. Być może trafi do kogoś, kto tego bardzo potrzebuje. Proszę o serduszko i o udostępnienia. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia. Niech moc natury i moc uważności będzie z nami.